Czym była ogromna misja Ojca Pio? On wręcz o niej pisał, albo wręcz się tak o niej modlił. Ogromna misja jedyna znana mnie i Tobie, Boże. Czym ona była? Witam Was na kanale Śladami Ojca Pio, wszyscy przyjaciele kanału Śladami Ojca Pio, podopieczni Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski, Salve Maria. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to nie jest przypadek. Ojciec Pio Ciebie tutaj doprowadził do tego kanału. Ten kanał jest poświęcony Ojcu Pio, aby zdobywać duszę dla Ojca Pio. Dlatego też co, zasubskrybuj go sobie, bądź na bieżąco z Ojcem Pio, a wtedy już kolejny raz wyświetlą się kolejne filmiki o tym wielkim świętym. Przekaż ten filmik dalej. Jeżeli Twój znajomy obejrzy jeden z tych filmików na tym kanale, będzie też włączony w intencję najbliższej mszy świętej. A Ty i Twój znajomy, więc to jest piękna sprawa. Temat, ogromna misja Ojca Pio. Ostatnio parę dni temu mówiłem o tym, jak Ojciec Pio walczy z olbrzymem, jak walczy z diabłem, walczy i wygrywa tą walkę dzięki pomocy z nieba. Też nam pokazuje, jak ważna jest właśnie modlitwa, ważna jest pomoc z nieba. Ojciec Amorth, kontynuujemy temat z jego książką, on mówi Gabriel Amorth, Ojciec Pio. Eee, bardzo osobista książka o cierpieniu Ojca Pio, jego misji, bardzo ciekawie on o tym pisze. On mówi tak, jest też inne, nie mniej ważne zdarzenie, które miało miejsce niewiele później, ale jeszcze przed wstąpieniem młodego Franciszka do kapucynów. Trudno o nim mówić, bo w tym przypadku ojciec był zawsze bardzo powściągliwy. Niejednokrotnie mówił, pisał o istocie sprawy, czyli o tym, że została mu przyzna- przeznaczona ogromna misja. Że została mu przeznaczona ogromna misja, ale nigdy nie chciał powiedzieć nic więcej. Jakby to było skrywane przez Ojca Pio. Co to jest? Nigdy więcej. Ale nigdy nie chciał powiedzieć nic więcej. Ogromna misja znana jedynie tobie i mnie. Napisał w pewnej osobistej modlitwie Ojciec Pio. Ogromna misja znana tylko tobie i mnie. Łatwo się domyślać, że zostało mu objawione coś szczególnego, co dotyczyło przyszłego apostolatu. Wnioskuję to w pewnych oznakach, na przykład z usilnych próśb skierowanych do przełożonych, aby mógł być dopuszczony do posługi spowiednika. Ciekawe, więc to była misja do pewnego szczególnego apostolatu, jaką mu daje Pan Bóg, zapewnia mu coś. Daje pewną szczególną misję Ojca Pio. On tutaj ojciec Amorth mówi, sugeruje, że to chodzi o apostolat spowiedzi, o posługę spowiednika. To konfesjonał świata, można powiedzieć, tam w San Giovanni Rotondo. Ileż ludzi tam dojeżdżało. Z całego świata potrafili przejechać miesiąc, parę tygodni, żeby dojechać tam do San Giovanni Rotondo, żeby się wyspowiadać Ojca Pio.
My patrząc, on kontynuuje, na bieg jego życia i rozprzestrzenianie się dobra, które czynił na wielką skalę, możemy powiedzieć, że spełnił ogromną misję. Ale niczego więcej nie wiemy na temat objawienia doznanego we wczesnej młodości. To jest tak osobiste objawienie Ojca Pio. Tak osobista sprawa. Mało kto o tym wie, nawet kierownik duchowy nic nie napisał na ten temat. Ciekawe, że nawet ojciec Amorth nie posługuje się wyznaniami kierownika duchowego, więc on nawet tego nie napisał najwidoczniej ojciec Pio do kierownika duchowego. To tak osobista sprawa jakby między mną a Panem Bogiem. Ciekawe, taką Pan Bóg dał mu misję osobistą. Powołanie. W sumie każde powołanie jest bardzo osobiste. To jest we, we, bezpośredni w głos, jaki Pan Bóg woła nas do, na jakąś misję, do podjęcia jakiegoś zadania, do zrobienia czegoś. Właśnie te dwie wizje dogłębnie naznaczyły życie Ojca Pio. Ciekawe, dwie misje naznaczyły życie. W swych walkach z szatanem będzie zawsze przeżywał to wzięcie się za bary z olbrzymem. I zawsze będzie miał na uwadze ogromną misję, jaką Pan Bóg mu objawił. Więc jest jedna, dwie wizje, to, które mieliśmy wcześniej, walka za bary z olbrzymem, walka z szatanem i druga ta osobista misja, jaką mu daje Pan Bóg. Jaką Pan Bóg, będzie to wspomnienie umacniające go w ciężkich walkach długiego życia, zarówno z powodu okrutnych cierpień, jak stygmaty, a jeszcze bardziej z powodu szkalowania i sankcji kanonicznych. Wszystko to ofiaruje Bogu jako wypełnienie tej misji. To będzie tajemnicą jego niezmiennej pogody ducha. Ciekawe. Tajemnica niezmiennej pogody. Realizm nadzieja. Oto, co napisał on do dwóch swych córek duchowych, Marzii Garzani i Rafaelin Caresa. Ciekawe, to jest piękne po prostu. Jak to ojciec Pio wskazaną ma misję po prostu. Z ogromną misję spowiadać i walczyć z diabłem po prostu. To jest ciekawe, jak on jest, no tak, ojciec Pio, ileż on uratował dusz. Ileż on dusz wyrwał z rąk szatana po prostu. Każdą spowiedzią. To jest niezwykłe, jak po prostu spowiedź to jest tak, po prostu die, piekło się trzęsie się w posadach, można powiedzieć, kiedy osoba idzie do spowiedzi. Tak wiele zaznaczył ojciec Pio, tak uwagę przywiązywał do tego sakramentu. Więc my też, jako podopieczni Ojca Pio, chodźmy często do spowiedzi. Chodźmy często walczyć. Właśnie walczyć o spowiedzi. Nie lękaj się szalejących burz, bo łódka twego ducha nie zatonie. Zie, zmieni się niebo i ziemia, ale Słowo Boże, które zapewnia nas, że ten, kto jest posłuszny, będzie śpiewał hymn zwycięstwa, nie zmieni się. Pozostanie na zawsze zapisane niezatartymi literami w Księdze Życia. Ja trwam na zawsze.
Tu mówi ojciec Pio. Drugi cytat piękny, pokazuje, wal, nigdy nie załamujmy się, po prostu wchodzimy w sztorm, wchodzi nasza łódka, prawie tonie, wygląda to. Pan Bóg nas prowadzi. Pan Bóg prowadzi nas przez całe życie po prostu. Jeżeli jesteś wierny Słowu Bożemu, jesteś wierny przykazaniu, wyjdziesz na powierzchnię. Nie znaczy to, że skończy się cierpienie, że będzie super, wszystko fajnie, ale znaczy to, że po prostu nawet jeżeli wygląda jak toniemy, dojdziemy tam w końcu. Naszym celem jest przecież niebo z Ojcem Pio. Miejmy zawsze na uwadze, Ojciec Pio mówi, że tu na ziemi jest miejsce walki i że w niebie otrzyma się koronę, że tu jest miejsce doświadczenia, a nagrodę otrzyma się tam w górze, że tu jesteśmy na, w ziemi wygnania, a nasza prawdziwa ojczyzna to niebo i do niej trzeba dążyć nieustannie. Do niej trzeba dążyć nieustannie, do nieba. Nie tu ułożyć sobie życie w niebie. Oczywiście z tego ułożonego życia tutaj często wynika po prostu to, że człowiek praktykuje cnotę, że wszystko jest poukładane, ale tam do nieba dążymy. Żyjemy, żyjmy więc żywą wiarą, pewną nadzieją i płomiennym uczuciem, dopóki jesteśmy wędrowcami, abyśmy pewnego dnia, kiedy spodoba się Bogu, mogli zamieszkać tam osobiście. Żyjmy tutaj. Tutaj jest walka. Tu jest walka. Walcz z Ojcem Pio, pomóż mu. Mam dla was, dla podopiecznych Ojca Pio. Tam na dole jest link w opisie, jak zostać podopiecznym Ojca Pio. Piękny obrazek. A Ojciec Pio królował w twoim domu, królował w twoim sercu, królował zawsze wszystko. Jak ostatnio mieliśmy historię pięknej pani, co ona zawsze gdzie jechała, zawsze kładła obrazek Ojca Pio w centrum, w pokoju hotelowym, żeby zawsze był w centrum Ojciec Pio. To samo ty w twoim domu będzie w centrum Ojciec Pio. To jest dla podopiecznych Ojca Pio. Chcę, żeby każdy z was otrzymał taki obrazek, każdy z was został podopiecznym Ojca Pio. Tam jest link po to, abyście byli pod jego opieką. Dla was chociażby dla podopiecznych Ojca Pio cotygodniowa msza święta o łaskę w Synu Świętym. To jest piękna sprawa. Teraz o błogosławieństwo Ojca Pio i zdrowaś Mario.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
O pente clamitator, subvenias famulis, o benedica Gloria magna Patri, comparsit gloria.